Moja kariera w Stalgaście zaczęła się 12 lat temu. Na początku przyszedłem jako programista maszyn tnących. Po roku trafiłem do utrzymania ruchu, gdzie się zajmowałem całą infrastrukturą. Od 6 lat jestem administratorem systemów informatycznych. Dbam o to, aby cała firma pracowała bez przestoju. Moje stanowisko wymaga ciągłego doskonalenia się i nauki. W codziennej pracy bardzo sobie cenię atmosferę, jaka panuje w firmie. Obecnie pracuję w bardzo dynamicznym zespole. Mamy bardzo dużo wyzwań, ciągłe projekty, ciągły rozwój w firmie. Są to osoby, na których zawsze możemy polegać, ze względu na to, że jesteśmy dostępni 24 godziny na dobę, tak? W tym momencie mam dwa największe wyzwania. Jedno to jest przygotowanie organizacji do NIS 2, a drugie jest to uruchomienie biura oraz magazynu w Hiszpanii. Przyszłość Stalgastu, podbój nowych rynków, nowych kontynentów.